Wiem, że zapewne chcielibyście się dostać do takiego blacharza, co to zrobił. Niestety ja nie mam do niego numeru telefonu. Jeszcze taka dygresja, biorąc pod uwagę ilość złomu, jaki odzyskuję z tego samochodu, powoduje, że właściwie to mi te naprawy bezkosztowo wyjdą, bo jak ja ten złom zacznę sprzedawać, pojadę na wagę, jak ja to rzucę im, to mnie to się wszystko pozwraca. To te lakiery, te blachy, co ja nakupował, to naprawdę, to 50-50 i ja wyjdę na zero. Kolejny etap, który tutaj wymaga ode mnie pracy, to próg, ale próg wewnętrzny. Do tego momentu wyprowadziłem sobie go, dość ciemnawo jest, ale może coś będzie widać. Do tego momentu mam wyprowadzony ten próg podspawany, więc wycinam dalej to próchno. Tu będzie kolejny taki element kluczowy. Zobaczymy, w jakim to jest stanie. I tyle. To może taka mała aktualizacja. Mniej więcej takie rarytasy znajduję pod spodem progu wewnętrznego. Ktoś, kto robił tutaj blacharkę, do starej blachy, która już była przegnita, po prostu dospawał nową blachę na żywca, niezabezpieczoną. No i niestety wydaje się, że ta jego praca w ogóle poszła na marne. No poszła na marne, bo ja to wycinam, a wycinam nie dlatego, że tak lubię, tylko po prostu To dalej gnije. I nie dość, że gnije stare, no to to nowe też już, tu gdzie było pomalowane, no jest, wydaje się ok, ale od środka gnije. Jak to wygląda tutaj? Ja tutaj trochę powyczyszczałem to. Tam mamy to miejsce, które już było robione przy nadkolu. Tutaj mam zarestopowane w środku spawy od błotnika zewnętrznego. Wycięty dolny fragment tego profilu, bo praktycznie no taka też rdza sama była, więc dotąd po prostu to się wypadało, a tu też wyciąłem. Przepraszam, muszę rękę przełożyć. Wewnętrzne takie blaszka też do tego czasu, do tego momentu, gdzie było skorodowane, wyciąłem. I idę tutaj dalej. Jest dosyć ciemnawo, ale tu jest tak. Jak widać, już coraz niżej schodzę z tym wycinaniem tego progu wewnętrznego, bo on tutaj się wydaje być już coraz w lepszym stanie, że tu się już nie sypie z niego. Tu jest taki otwór do konserwacji i tutaj też wokół czuję, że jest ok. Nie wiem jak długo i daleko to tak się utrzyma, bo później jest tutaj, czekajcie, o, cała masa tej blachy dołożonej, która na pewno jest do wywalenia, no bo wszystko wskazuje na to, że ona nie była zabezpieczona od tej wewnętrznej strony. Więc tutaj, przepraszam, że nogą, ale tam nie sięgam. Też jest już coś skorodowane. No zobaczę, jak to się będzie utrzymywać. W dużej mierze odchodzą tu jakieś płaty, ale to jest taka konserwacja, pod którą wystarczy maznąć i jest w miarę ok. No to taka aktualizacja. Tutaj ta część, czy widać, ta część będzie no epoksydowana. Tu teraz jeszcze będę czyścił, bo teraz właśnie wyciąłem, muszę to poczyścić, tam to wyrwę, jak pójdę dalej. No czyszczenie i jedzenie rdzy, no <clears throat> mało komfortowa pozycja. No najgorszy to jest ten kark i głowa, utrzymywanie tego w powietrzu. Muszę iść po piłkę jakąś, już trzeci dzień idę po piłkę i nie mogę jej wygrzebać, żeby kłaść sobie pod głowę. Wtedy jest o wiele lepszy komfort pracy niż tak kark unosić. Tu na przykład jest taki, zaślepka była z naklejki.
No i tutaj też to jest zdrowe, wydaje się być zdrowe, więc no jakaś optymistyczna może będzie ta przednia część, chociaż próg, znaczy stopień kierowcy, no nie wiem w jakim jest stanie, na pewno pasażera będzie do wymiany. No i wszystko też zależy od tego, w jakim stanie jest tutaj to, bo tutaj wymaga to czyszczenia. Kurde, słabo widać. To jest taka przestrzeń między jedną a drugą blachą, a już stanowiącą podłogę. No to taka aktualizacja, żeby nie było, że nic nie robię. Więc idę dalej. Konserwacja. Nie mogłem się powstrzymać, więc zacząłem uwalniać tę blachę maskującą, która jest nad wydechem. Tu już ją częściowo uwolniłem. Jeszcze mi trzyma tutaj zewnętrzny próg. No, może wam to puszczę. Tutaj zobaczycie, jak sobie działam przy muzyce. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj właściwie trzy blachy połączone ze sobą. O kurde. Dobrze, że mam ten karton. Zawsze staram się po sobie zostawić porządek. I do tego też zachęcam. Taka dygresja odnośnie moralności. Jak widać, gdyby ktoś to zabezpieczył, to może by było lepiej z tym wszystkim. Kawał solidnej blachy. Naprawdę, nie oszczędzał ktoś. Dał kawał solidnej blachy. A co mamy tutaj? A pod tym kawałem solidnej blachy było, bo na pewno to nie powstało w przeciągu paru lat, gdy to zostało zamontowane. No takie coś. Ciekawe, jak to wyglądało, jak ta blacha była wstawiana. No ale jak widać, to jest do odbudowy też, do wyczyszczenia, chociaż tutaj spoko, to nie jest jakoś głęboko. Tu jest taki zawijas, który jest do wycięcia.
Coś z niego odchodzi. Aha, on miał nawet blachę chyba, ale wcześniej ją zawinięto i przyspawano nową. Dobrze, że podłoga tutaj już jest fajna. Mało co czyszczenia jest. Widać to coś. O, ładny kawałek blachy. Więc wytnę to, co trzeba wyciąć i tyle. Kurczę, jak widać, poszedłem za ciosem. Przed chwilą było tutaj dotąd, ale poszedłem dalej. Tu już mamy stopień kierowcy i wyszarpałem to. No niestety, no. Plus jest taki, że ta blacha może trochę osłaniała przed kolejną korozją i wodą. Kawał blachy w ogóle ktoś tu wpierdzielił, ja pitole. No ale tu mnie troszkę niepokoi, bo jest kawałek starego chyba błotnika. Bardziej podrdzewiałego. Ja tu w ogóle jestem już w jakimś miejscu, gdzie na ścianie od środka było widać taką spaleniznę i chyba to stąd tu się coś paliło. Kurde, ciemno tu. Bo widać na ściance osmolone. Podczas spawania musiało jakaś wata się zapalić, bo tu jest taka pianka jakaś powsadzana. Ale ten kawałek, teraz, bo nic nie widzę. Ten kawałek tutaj jest coś rzeźbione, jakaś szpachla i on jest podrdzewiały. Czy to nie jest jakiś problem, poza tym, że wydłuża to pracę, ale ciekawostką teraz będzie, jak wygląda stopień po zdjęciu plastiku, ale to chyba na razie boję się tam zaglądać. A tutaj jeszcze macie, o, to co właśnie odpadło. I to właśnie odpadło. Od razu zbieramy sobie. No, to odpadło, a do tego było takie coś przespawane. No nie wiem. Tak, no tu jest drut od spawania. Ktoś to po prostu zagiął i wrzucił. Świeże.
Wiem, że zapewne chcielibyście się dostać do takiego blacharza, co to zrobił. Niestety ja nie mam do niego numeru telefonu, no nie mogę wam polecić, bo cholera, no to jakiś tam wcześniejszy właściciel to komuś zlecał. No nie mam jak wam pomóc. Także no widać, że fachura dobrze zrobiła, kawał blachy wstawiła. Tak, tu podwinięte. Musicie na swoją rękę działać. Jeszcze taka dygresja, biorąc pod uwagę ilość złomu, jaki odzyskuję z tego samochodu, powoduje, że właściwie to mi te naprawy bezkosztowo wyjdą, bo jak ja ten złom zacznę sprzedawać, pojadę na wagę, jak ja to rzucę im, to mnie to się wszystko pozwraca. To te lakiery, te blachy, co ja nakupował, to naprawdę, to 50-50 i ja wyjdę na zero. Ja już mam tyle tego, naprawdę. To jest złoty interes. Minęło parę dni od tego ostatniego kadru, więc taka aktualizacja. Tutaj mam dwie blaszki. Jedna, która będzie szła jako poprzeczka od podłużnicy. Jeszcze będzie dopasowywana. I druga, która została przeze mnie wycięta i dogięta, która przychodzi od wewnątrz jako część progu wewnętrznego. Mają takie otwory. Otwory chyba dwunastki zrobione, a wszystko po to, by w przyszłości, czyli po zamontowaniu, przez te otwory wprowadzać konserwację do profili zamkniętych. A na AliExpress zakupiłem sobie, zaraz Wam pokażę, czy tutaj to widać, takie zaślepki, bodajże dziesiątki lub dziewiątki, ale przy dziurze 12 to fajnie tak wchodzi. I na koniec będzie to montowane. Nie chciałem większych, no bo tak naprawdę rurka od konserwacji spokojnie przez to przejdzie. Więc taki patent, nic nadzwyczajnego. A za 10 takich Jakieś grosze zapłaciłem za 10 takich zaślepek. Tu mam taką blachę, nie wiem, czy ją pokazywałem. Na OLX-ie kupiłem 100 zł za arkusz, 1,75 m na 70 m. Fajna, bardzo porządna blacha. Twarda, no niestety dla mnie za twarda. To znaczy, no właśnie z niej robię ten wewnętrzny próg. Natomiast to jest 1,4 mm. Jedynka byłaby idealna, na to wychodzi, bo nożyce średnio sobie z tym radzą, dlatego przy cięciu dość dużo hałasu niestety robię i do wyginania nie jest zbyt wdzięczna, natomiast jest porządna. No i tak się gryzę z myślami, czy ją ładować, czy kupić jednak 1-milimetrową, która też wystarczy, a będzie w obróbce łatwiejsza i mniej pracy mi zajmie. Na razie dorobiłem ten jeden element. Mam nadzieję, że go jeszcze dzisiaj wspawam. A tutaj co? Z zewnątrz podczyściłem łączenie jednego błotnika, takiego bocznego progu z drugim. Tu jest taka gangrena. Tu odchodziła szpachla, dlatego że znowu ktoś postanowił nie odklejać naklejki z reparaturki i razem z naklejką odeszła szpachla. Niesamowite. Tu jest wyczyszczone, bo tu jest taki nieciekawy kawałek. Ten kawałek będzie chyba do wywalenia. No na pewno będzie do wywalenia, bo od środka jest podgnity, bez sensu to czyścić. Na razie to, zobaczcie, tutaj taki kawałek szpachli ktoś zastosował, żeby to wyrównać. No będzie trzeba to wygrzmocić stąd, ale no jak będę już na tym etapie. Na razie tam jest miejsce, gdzie będzie wstawiana ta blacha. Taki zamiar mam dzisiaj. Ono jest już zarestopowane, zaepoksydowane i zakonserwowane. A ja tutaj przesunąłem się dalej. To, co było powycinane wstępnie, powycinałem do końca, do zdrowego. Wstępnie sobie to podczyściłem, jeszcze muszę tu podczyścić, to widzę. I co? I do tego też zacząć robić konserwację airstopową przynajmniej. Dzisiaj sobota, jak przyjdzie airstop, to jutro w niedzielę będę mógł dać epoksyd jako prace takie relaksacyjne. Tyle tego wyszarpane jest. Tutaj jest ten nieszczęsny element, przez który przechodzi ręczny.
Jak go wygrzmocę stąd, no to będę musiał z dwóch blach coś kombinować, żeby nie odczepiać linki i żeby to się zeszło. Ale już wstępnie to, co tutaj powycinałem, no tak mi wskazuje, że może ten element zostawię wyczyszczony, bo nie jest w tragicznym stanie, a do niego coś dorobię, żeby to było zasłonięte. No ale tutaj jeszcze nie doszedłem. No na razie, o, to jest jakiś kawałek blachy jeszcze. Aha, jak wycinałem wstępnie, no to zasłoniłem, żeby nie przeciąć tego. No ale mniej więcej dotąd, powiedzmy, jest to już tak zrobione, że można to epoksydować. To mocowanie. To mocowanie tłumika będę musiał też zdemontować. Tu jest coś wycięte, ktoś coś tutaj wyciął, jak tą blachę montował chyba. Ja to będę musiał odkręcić, wyczyścić, ale to też w późniejszym czasie. Na razie zajmuję się po prostu robieniem progu wewnętrznego. Problematyczne jest też to, że no tutaj jest taki analogiczny układ, jakby były drzwi przesuwne, podejrzewam, i dlatego jest tak wyprofilowane, jakby tutaj miały rolki jeździć. I ja nie chcę mi się tego tak tutaj profilować, ja tego tak elegancko z tej blachy nie wyprofiluję, żeby później to zamknąć, więc myślę, że przedłużę po prostu tutaj ten profil i mniej więcej po linii prostej pójdzie dotąd próg wewnętrzny i jeden, i drugi. On sobie tu pójdzie. No tu będę musiał jakoś coś też, no to już musi iść normalnie. Poszerzone. No, zobaczymy. Będzie trzeba na razie to pokonserwować i tyle. I wyczyścić. I tutaj mam też te spawy już poczyszczone. Tu jest taki właśnie motyw, że tu się coś komuś paliło. Dlatego też od środka widać takie zadymienie na sklejce. Podejrzewam, że to jest taka wszędzie pianka, gąbka, taka wata i to się komuś podczas spawania zapaliło. Tu jest ten kawałek, wycinek tego progu zewnętrznego, który no, jest skorodowany. Będę musiał na tym etapie też go wyciąć i coś nowego wstawić. Tu troszkę tak nie bardzo jest to zrobione też, ale na razie dotąd się zajmuję tu konserwacją, później pójdzie to, co jest pod stopniem kierowcy.
To tyle takich aktualizacji. Doczyszczę chyba jeszcze to. Nie, najpierw spróbuję wspawać blachę, później to doczyszczę i airstop. Może się wyrobię dzisiaj.